Cześć, witajcie, tu Mr. Tomex, a to jest kolejny poradnik, tym razem jak zainstalować grę This War of Mine oraz jak ją pobrać, skąd i jak, no i wszystko. Dobra, wchodzimy w naszą przeglądarkę, wchodzimy w link podany w opisie. Jak już nam się załaduje strona, klikamy wolne pobieranie. U góry nam się wyświetli 60 sekund odczekania. Ja zrobię pauzę i włączę, jak się to skończy. Już jesteśmy i pokaże nam się kod do wpisania, więc ja tu mam 1908. Dobra, wpisuję i klikam pobierz. I klikamy znowu pobierz. I zapisujemy plik i klikamy OK. Ja to zamykam, już mam. To chowamy lub zamykamy, kto woli. I gdzie to zapisujecie? Ja mam zapisane to na pulpicie. I więc klikamy prawym przyciskiem na nim i to jest czwarta opcja, wypakuj do Wojna 113 Jago. Szybko nam się to wypakuje. Zrobię pauzę, żeby było szybciej. Już jesteśmy. I wypakuje się nam w takim folderze. To możemy już usunąć, wrzucić do kosza, opróżnić kosz. Otwieramy to tu. I jeszcze możemy przenieść tutaj. Jeszcze raz. Tak, zamieńcie. Dobra, bo to było w drugim folderze. I tutaj możemy to otworzyć, ten pełny pliku. I tu mamy takie pliczki, nic tutaj nie szperamy, nic nie robimy. Tylko interesuje nas ten plik. O ten. Możemy sobie skopiować. Utwórz skrót. Bierzemy na pulpit. Mamy. Zmieniamy nazwę. Klikamy i tyle. Ja jeśli nie będę klikał, szkoda mojego czasu, waszego też. To możemy schować gdzieś. I tyle w temacie. Myślę, że pomogłem. Jeśli tak, zostawcie łapkę w opisie, zostawcie łapkę pod filmikiem. Jeżeli macie jakieś problemy, piszcie w komentarzach, chętnie pomogę. To cześć.